Cześć wszystkim, ja jestem Czarny Pan, a to jest drugi odcinek, w którym pokażę wam bezużyteczne maszyny do Farminga dwadzieścia dwa. W poprzednim odcinku zaprezentowałem wam piętnaście sprzętów, a teraz pozostało mi do zaprezentowania, do pokazania jeszcze dziesięć maszyn. Zwracam uwagę na to, że prezentuję maszyny, które są w podstawowej wersji gry oraz w oficjalnych D L C. Nie biorę pod uwagę żadnych modów w tym momencie. Także gdy mamy już to wytłumaczone, możemy przejść do dzisiejszego odcinka. Zaczynamy sobie od tej przystawki do kukurydzy marki Ziegler. Ta przystawka jest po prostu bardzo mała, ja bym powiedział, że wręcz bezużyteczna, a dlaczego? Zaraz się o tym przekonacie. Popatrzcie, jaka ona, ta przystawka, jest niewielka, jak dużo razy trzeba by było pojeździć sobie po tym polu, żeby je z powodzeniem zebrać. Jak widzicie, dziesięć kilometrów na godzinę jedziemy, ale to akurat nie jest wielki problem, bo każda tego typu przystawka radzi sobie właśnie podobnie, jeśli chodzi o prędkość. Zobaczmy w takim razie ją w sklepie, bo niestety, ale jest to przystawka bardzo rzadko wykorzystywana przez graczy. Kosztuje dziewiętnaście tysięcy euro, Ziegler Corn Champion pięć R. Możemy nią jechać dziesięć kilometrów na godzinę, podobnie jak każdą inną. Z tym, że gracze raczej nie decydują się na zakup właśnie tej przystawki ze względu na to, że jest ona po prostu zbyt mała. Jeśli kogoś stać już na kombajn, to decyduje się raczej na dedykowaną przystawkę do danej marki kombajnu i na przykład wybiera takiego New Hollanda. Taka przystawka jest znacznie bardziej wydajna, ma szerokość roboczą sześć metrów, a nie zaledwie trzy metry czterdzieści centymetrów. Jeżeli jakiś gracz planuje robić kukurydzę na ziarno, to najczęściej ma już do tego odpowiedni kombajn, a wtedy wystarczy pożyczyć albo kupić taką oto lepszą przystawkę i możemy zwiększyć prędkość żniw prawie o sto procent. Pozostajemy w temacie kukurydzy, dlatego że teraz pokażę Wam, w jaki sposób możecie zrobić sieczkę z tej właśnie kukurydzy, korzystając z ciągnika. Tutaj jest wykorzystana taka specjalna przystawka, ona nazywa się Lacotec L H dwa. Jest to maszyna, którą należy podłączyć do ciągnika i jednocześnie trzeba jeszcze podłączyć odpowiednią przystawkę do sieczkarni, dokładnie taką, jaka jest montowana właśnie do sieczkarni. Ja tutaj wyposażyłem się w jeden z najsłabszych modeli, czyli na przykład od takiego John Deere'a. No dobrze, więc zobaczmy w takim razie, jak ten zestaw będzie działał i dlaczego tak naprawdę ten zestaw jest troszeczkę bez sensu. Najpierw trzeba rozłożyć przystawkę, następnie trzeba iść i tutaj rozłożyć sobie rurę. Teraz będziemy mogli to wszystko włączyć, opuścić, tylko trzeba być w odpowiedniej maszynie i teraz, gdy wszystko jest ok, będziemy w stanie wyruszyć na pole.
No dobrze, mam tutaj też bardzo mocny ciągnik. Jedziemy co prawda tylko dziesięć kilometrów na godzinę i owszem, jesteśmy w stanie zebrać z pola kukurydzę i zrobić z niej kiszonkę. Niestety tego typu zestaw jest troszkę bez sensu, dlatego że wymaga niesamowicie mocnego ciągnika. A dlaczego tak się dzieje? Już wam tłumaczę, tylko pozwólcie, że wejdziemy sobie z powrotem do sklepu. Przede wszystkim będziemy potrzebować posiadać taką specjalną przystawkę, która wcale nie jest za darmo, bo kosztuje aż osiemdziesiąt pięć tysięcy euro. Trzeba przyznać, że całkiem sporo jak za tego typu maszynę. Dodatkowo, żeby zebrać taką kukurydzę na sieczkę, trzeba posiadać normalną przystawkę, która również nie jest za darmo. W tym przypadku kosztuje ona sześćdziesiąt tysięcy euro. No i dodatkowo zwróćcie uwagę na to, jaka jest wymagana moc. trzysta siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych, więc za bardzo nie jesteśmy w stanie na przykład podłączyć sobie takiej przystawki o szerokości siedem i pół metrów, nie mówiąc już o podłączeniu przystawki gigantycznej o szerokości roboczej dziewięć metrów. Także jesteśmy tutaj skazani tylko na te najmniejsze przystawki, tak naprawdę o szerokości czterech metrów pięćdziesięciu centymetrów, dlatego że takiej mocy już po prostu nie mamy. Więc jeżeli chcemy za pomocą ciągnika zrobić sobie sieczkę, to trzeba i tak kupić traktor z ogromnym zapasem mocy, czyli tak naprawdę zostaje nam ten najmocniejszy Fendt, żeby jeszcze być w stanie uciągnąć potem pełną przyczepkę. To powoduje, że tego typu zestaw jest troszeczkę pozbawiony sensu. Dużo bardziej opłaca się w grze iść do sklepu i kupić dedykowaną sieczkarnię, która wbrew pozorom wcale nie kosztuje majątku. Fendt Katana kosztuje trzysta dziewięćdziesiąt pięć tysięcy euro, a najmocniejsza sieczkarnia, czyli Krone Big X tysiąc sto osiemdziesiąt, kosztuje pięćset piętnaście tysięcy euro. Oczywiście to jest sporo, ale biorąc pod uwagę fakt, że do tego mojego zestawu trzeba się wyposażyć w dość mocny ciągnik, jakim jest na przykład Fendt tysiąc pięćdziesiąt Vario, o, taki oto tutaj, i on ma pięćset siedemnaście koni mechanicznych mocy i kosztuje trzysta sześćdziesiąt siedem tysięcy euro, to zdecydowanie lepiej zamiast wydawać trzysta sześćdziesiąt siedem tysięcy i dodatkowo jeszcze osiemdziesiąt pięć na taką oto przystawkę, no to po prostu zdecydowanie bardziej opłaca się iść do sklepu i kupić na przykład takiego John Deere'a i wyposażyć go w bardzo porządny silnik. Trzcina cukrowa jest bez wątpienia jedną z najciekawszych roślin w Farmingu dwadzieścia dwa i zdecydowanie jest to roślina, która pozwala zarabiać gigantyczne pieniądze w przeliczeniu na hektar uprawy. Warto ją mieć, dlatego że dodatkowo ona będzie odrastać po zbiorach, więc jesteśmy w stanie zasadzić ją raz, a potem już będzie ona przynosić nam duże plony.
Jeśli chodzi natomiast o zasadzenie tej trzciny, to mamy do dyspozycji dwie sadzarki, z czego jedna moim zdaniem jest troszeczkę bezużyteczna. Chodźmy do sklepu i teraz Wam ją pokażę. W grze mamy dwie sadzarki od marki Gessner, Single Row Billet Planter oraz Two Row Billet Planter. Już na samym początku można zauważyć, że ta mniejsza sadzarka jest w stanie posadzić jeden rząd trzciny cukrowej naraz, a ta większa dwa. Żeby było ciekawiej, to jedna i druga sadzarka wymaga dość sporej mocy, ta mniejsza sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, a ta większa dwieście. Dodatkowo, jak widzicie, cena tej większej to nie jest dwukrotność mniejszej, tylko jak widzicie, ta jest droższa mniej więcej o pięćdziesiąt siedem procent. I żeby nie było, ja tą wartość wyliczyłem teraz w pamięci, więc być może się minimalnie pomyliłem. Wracając jednak do tematu, ta sadzarka jest po prostu mało wydajna. Jest w stanie ogarnąć tylko jeden rządek, dlatego też większość graczy decyduje się na dopłacenie trzydziestu jeden tysięcy euro, żeby mieć zdecydowanie większą i przez to bardziej wydajną sadzarkę. Najczęściej jednak gracze wypożyczają tę maszynę, dlatego że sadzenie odbywa się jeden jedyny raz, więc koszt wypożyczenia takiej maszyny nie jest duży. Jeżeli byśmy chcieli wypożyczyć sobie właśnie tę maszynę, to będziemy musieli zapłacić dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt cztery euro, a jeśli chcemy zwiększyć wydajność o sto procent, to cztery tysiące trzysta trzydzieści pięć. Myślę, że dzięki temu tak naprawdę każdy gracz wybiera właśnie tę oto większą sadzarkę, no a ta mniejsza jest niestety troszkę bezużyteczna. Teraz czas na mikroskopijny pług, który oczywiście musiał znaleźć się w tym zestawieniu. Mimo tego, że maszyna ta jest piękna i jest jak najbardziej wykorzystywana na prawdziwych gospodarstwach, to w tej grze ona po prostu nie ma sensu i jest bezużyteczna. Mowa tutaj o pługu od marki Agroszalek, który teraz Wam pokażę. Agroszalek P N dwa trzysta jest to najmniejszy pług, jaki mamy w grze. Zobaczcie, tylko ma pół metra szerokości roboczej, a wymagana moc to jest zaledwie dwanaście koni mechanicznych. Jest to mikroskopijne narzędzie, które oczywiście na prawdziwych farmach ma zastosowanie. Z racji jednak tego, że ten pług jest bardzo niewielki, to chyba żaden gracz nie zdecyduje się na uprawę swojego pola właśnie za pomocą tej maszyny. Jak widzicie, nawet stary Zetor dwadzieścia pięć K jest w stanie poradzić sobie z uciągnięciem tej maszyny. A teraz mam dla Was jeszcze zadanie. Zakładając, że jedziemy ze stałą prędkością dwanaście kilometrów na godzinę, a szerokość robocza wynosi zawrotne pół metra, oblicz, ile czasu będziemy potrzebować, żeby zaorać jeden hektar. Oczywiście pomiń czas, który jest potrzebny na zawracanie na krańcach pola. Odpowiedź napisz w komentarzu. Poprawne odpowiedzi zostaną oczywiście nagrodzone serduszkiem.
W poprzednim odcinku pastwiłem się troszeczkę nad marką Kubota, a teraz czas wziąć na tapet markę Vermeer, bo tutaj znajdziemy też co najmniej dwie maszyny, które moim zdaniem są całkowicie bezużyteczne. Zacznijmy sobie od tej kosiarki, która jest ciągnięta za ciągnikiem. Dlaczego uważam, że ta maszyna po prostu nie ma większego sensu w farmingu? Przede wszystkim dlatego, że w tych samych pieniądzach możemy kupić zdecydowanie lepszy sprzęt. No właśnie, no to co tak naprawdę można kupić? Zerknijmy sobie w takim razie do sklepu. Po pierwsze trzeba wziąć pod uwagę, że ta kosiarka jest częścią Vermeer D L C, a zatem trzeba je dodatkowo kupić za prawdziwe pieniądze, co myślę odstrasza już dość sporą ilość graczy. Jeszcze żeby to D L C było jakieś bardzo porządne, ale jak pewnie wiecie, jest to jedyne D L C, które naprawdę mnie rozczarowało. No ale dobra, żeby już nie było, żeby nie było marudzenia na temat tego konkretnego D L C. Ta kosiarka ma szerokość roboczą sześć metrów i trzydzieści centymetrów, kosztuje czterdzieści siedem i pół tysiąca euro. Wydaje mi się, że jest to całkiem sporo, dlatego że za siedemdziesiąt pięć tysięcy euro możemy mieć kosiarkę, która ma szerokość roboczą dziesięć metrów. Tutaj za pięćdziesiąt dwa i pół tysiąca euro mamy bardzo fajną kosiarkę, która może być podłączona do przodu maszyny i jej szerokość to siedem metrów trzydzieści centymetrów. Oczywiście ta maszyna nie jest przesadzona, jeśli chodzi o cenę, dlatego że do takiego zestawu, jaki tutaj teraz widzicie, możemy jeszcze podłączyć przednią kosiarkę i troszeczkę ten zestaw rozszerzyć. Tak czy inaczej, uważam, że jednak ta kosiarka jest bardzo rzadko wykorzystywana przez graczy, przede wszystkim dlatego, że trzeba ją kupić za prawdziwe pieniądze, a druga rzecz jest taka, że można kupić standardową kosiarkę za bardzo, bardzo podobną ilość pieniążków. Oczywiście niekwestionowanym liderem będzie tutaj marka Kongskilde, ale jednak ta kosiarka jest bardzo droga, bo kosztuje sto pięćdziesiąt tysięcy euro. Główną wadą tej kosiarki jest fakt, że trzeba ją kupić za prawdziwe pieniądze, no a jednak jej parametry też nie powalają to, co powiedziałem już wcześniej. Ale trzeba tutaj jedną zaletę wymienić, mianowicie ta kosiarka wymaga dość niewielkiej mocy, dlatego że zaledwie stu dziesięciu koni mechanicznych, więc nawet słabsze traktorki bez problemu powinny sobie z nią poradzić. Była już kosiarka od marki Vermeer, no to czas teraz na zgrabiarkę. Moim zdaniem ta zgrabiarka jest bardzo rzadko wykorzystywana przez graczy z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że ta maszyna wygląda na troszkę starszą niż jest w rzeczywistości. Takie odnoszę wrażenie. Natomiast są też inne powody, już bardziej obiektywne, dla których ta maszyna jest po prostu troszkę bezużyteczna. Zacznijmy sobie od tego, że ta zgrabiarka będzie konkurować na przykład ze zgrabiarką marki Samasz. Mamy tutaj szerokość roboczą osiem metrów pięćdziesiąt centymetrów, no a zobaczmy sobie w takim razie zgrabiarkę od marki Samasz, która ma osiem metrów i czterdzieści centymetrów.
Musimy wziąć pod uwagę, że tego typu zgrabiarka zgrabia do środka, a zatem nie jesteśmy w stanie przejechać dwa razy i zrobić z tego jednego pokosa. Z tego też powodu na przykład ta zgrabiarka nie będzie konkurencją dla maszyn z dodatku Hay and Forage, na przykład dla takiej zgrabiarki od marki Reiter, ewentualnie na przykład dla zgrabiarki tutaj od marki Kuhn. To są świetne zgrabiarki, ale one pozwalają podwoić szerokość roboczą, w tym przypadku do dziewiętnastu metrów. Ta maszyna od marki Vermeer ma co prawda jedną zaletę, ponieważ jedzie siedemnaście kilometrów na godzinę w przeciwieństwie do standardowych piętnastu, ale jednak uważam, że cena tej maszyny jest troszeczkę przesadzona. Zobaczcie, ona kosztuje trzydzieści trzy tysiące euro, a bardzo podobną zgrabiarkę marki Samasz możemy mieć już za dziewiętnaście i pół tysiąca. Także do wyboru, do koloru to jest zgrabiarka, która zachowuje się bardzo podobnie, czyli zgrabia do środka, zgrabia powiedzmy pod siebie i myślę, że zdecydowana większość graczy wybierze po prostu tę zgrabiarkę, bo jest sporo tańsza. Czas teraz przyjrzeć się kolejnemu D L C, które zostało wydane do farminga, a mianowicie Göweil D L C. Mamy tutaj kilka pras, niektóre są świetne, ale prasa, którą wam w tym momencie po-, pokazuję, zasługuje na miano wybitnie bezużytecznej w Farmingu dwadzieścia dwa. Dlaczego tak o niej powiedziałem? Już wam tłumaczę. Musimy zajrzeć do sklepu, żeby się o tym przekonać i poznać parametry maszyny Göweil G jeden F sto dwadzieścia pięć Kombi. Moim zdaniem ta maszyna powinna wygrać to zestawienie, dlatego że ona jest bezużyteczna pod każdym względem. Zapamiętajcie te parametry. sto sześćdziesiąt koni mechanicznych i następnie możemy zrobić belę o zawrotnej tutaj średnicy stu dwudziestu pięciu centymetrów. Podobny rozmiar jesteśmy w stanie owinąć. Jak ta maszyna wypada? Biorąc pod uwagę maszyny dostępne w podstawowej wersji gry, weźmy na początek taką oto prasę Kra-, Claas Rollant. O właśnie to. To jest prasa, która pozwala zrobić belę o dokładnie takiej samej średnicy i dokładnie o takiej samej średnicy je owinąć. Wymagana moc jest nieco mniejsza, no i oczywiście cena też jest znacznie, znacznie niższa. Dostaliśmy niedawno dodatkowe dwie prasy tego typu, dodatkowo są one z owijarką, także one pojawiły się później, po wydaniu Göweil D L C, ale oczywiście jedna i druga prasa bije na głowę naszą tutaj niebieską prasę od marki Göweil. Jak pamiętacie, ona kosztowała dziewięćdziesiąt sześć i pół tysiąca euro, a tutaj prasa od marki Massey Ferguson albo marki Fendt kosztuje znacznie, znacznie mniej pieniędzy i uwaga, możemy tutaj już stworzyć i owinąć belę stu pięćdziesięciocentymetrowe.
A jeżeli chcielibyśmy dołożyć jeszcze troszeczkę pieniędzy i zapłacić dziewięćdziesiąt dziewięć i pół tysiąca euro za prasę, to dodatkowo będziemy mogli stworzyć belę o rozmiarze stu osiemdziesięciu centymetrów. Oczywiście nie będziemy mogli jej owinąć, ale tutaj znowu wymagana moc jest nieco niższa, ponieważ ma, jest tylko sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, a w przypadku tej prasy jest to sto sześćdziesiąt. Po prostu nie ma sensu kupować tej konkretnej prasy, dlatego że maszyny z podstawowej wersji gry są znacznie, znacznie lepsze. A skoro już mówimy o prasach od marki Göweil, to koniecznie trzeba wspomnieć o prasie Göweil L T Master F sto piętnaście. Jest to ta oto prasa stacjonarna, która praktycznie niczym się nie różni od jej większego kuzyna, czyli od Göweil Variomaster V sto czterdzieści. Na pierwszy rzut oka nie znajdziemy tutaj żadnych różnic. A czym te prasy tak naprawdę się różnią? Oczywiście poza ceną. Jej główną różnicą jest fakt, że ta mniejsza prasa będzie robić bele tylko te małe, czyli sto dwudziestopięciocentymetrowe, a większa prasa będzie w stanie zrobić bele sto pięćdziesięciocentymetrowe. Zobaczcie, że jedna i druga prasa wymaga dokładnie takiej samej mocy, czyli stu dwudziestu koni mechanicznych. Poradzi sobie z tym nawet mały ciągnik. Oczywiście praktycznie każdy gracz zdecyduje się na wybór tej prasy, która jest w stanie robić większe bele, bo chyba każdy z nas chce mieć bele, które po prostu mają więcej w sobie upakowanego materiału, a niekoniecznie małe kulki. To sprawia, że prasa robiąca małe bele jest po prostu bezużyteczna w tej grze. No to teraz przyznaj się bez bicia, czy kiedykolwiek wykorzystałeś taki zestaw, który teraz widzisz na ekranie. No właśnie, podejrzewam, że nie, dlatego że to, co teraz widzisz, to jest chyba jedna z najbardziej bezużytecznych przyczep do koni w Farmingu dwadzieścia dwa. Głównym powodem tego, że ta przyczepa jest troszkę bezużyteczna, jest fakt, że konie są niesamowicie słabo opłacalne i po prostu mało kto decyduje się na robienie z tymi zwierzętami. No ale nawet jeżeli już chcesz przetransportować sobie konie, to masz do wyboru dwie przyczepy. Możesz zdecydować się na taką fajną przyczepkę od marki Bookman i załadujesz do niej dwoje zwierząt, a możesz również zdecydować się na sporo droższą przyczepkę Kingston Belvedere, która dodatkowo jest jeszcze podczepiana w bardzo nietypowy sposób. Ta przyczepa również jest w stanie przewieźć dwa zwierzęta, dwa konie, a kosztuje znacznie więcej pieniędzy, więc chyba każdy gracz decyduje się na zakup tej przyczepy, bo normalnie można ją podpiąć do każdego ciągnika. Ta maszyna jest dodatkowo bardzo specyficznie podczepiana. Musimy przyjechać sobie pick-upem, a następnie podczepić maszynę do naszego samochodu. Dzięki temu ta przyczepa na konie jest bardzo rzadko wykorzystywana, bo dodatkowo trzeba mieć jeszcze do niej samochód. Owszem, większość graczy go posiada na początku rozgrywki, ale później go sprzedaje. Mimo tego, że ta maszyna świetnie oddaje realizm i naprawdę fajnie wygląda, no to niestety jest bardzo rzadko wykorzystywana przez graczy w Farmingu dwadzieścia dwa.
I na koniec jeszcze zamierzam wam pokazać taki oto bardzo nietypowy obciążnik, który jest wyposażony w cztery koła. Znajdziemy go w kategorii różne. Amazon T-Pack U, bo tak się to nazywa, to jest dodatkowy obciążnik, który jest wyposażony w koła. Przyznam szczerze, nigdy nie korzystałem z tej maszyny, bo jeżeli potrzebowałem mieć jakiś obciążnik, to po prostu szedłem do kategorii obciążniki w sklepie. Tutaj możemy wyposażyć się jeszcze w dodatkowy obciążnik i w sumie ten właśnie obciążnik będzie miał masę równą tysiąca dwustu kilo. Niby fajnie, ale z drugiej strony przecież my mamy w grze obciążniki, które mogą być nawet sporo cięższe. Jesteśmy w stanie znaleźć obciążnik na przykład o masie tysiąca ośmiuset kilo, który swoją drogą jest znacznie tańszy od tego, który pokazałem wam przed chwilą. Tutaj nawet mamy obciążnik o masie trzy tysiące trzysta kilo, który również jest sporo tańszy od przed chwilą zaprezentowanego. To sprawia, że akurat ta maszyna jest stosunkowo rzadko używana i przyznam szczerze, ja jeszcze nigdy nie widziałem nikogo, kto by jej używał w trakcie jakichkolwiek farmerskich prac. Tak przedstawia się lista dwóch odcinków na temat bezużytecznych maszyn w Farmingu dwadzieścia dwa. Dajcie znać w komentarzach, czy wy znacie jeszcze jakieś inne maszyny, które uważacie, że są bezużyteczne w tej grze. Ja już się z wami żegnam i dziękuję, że dooglądałeś do tego momentu. Trzymaj się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!